Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Niezmiernie jest mi miło gościć Was na moim kanale. Filmik powstał we współpracy z firmą Audiostacja, która jest polskim dystrybutorem produktów Morley. Jak oglądacie ten kanał dosyć uważnie, to wiecie, że to jest mój Morley i to jest moja kaczka, y, której używam. Generalnie zaletą kaczek Morley jest to, że nie mają tego takiego dziwacznego y, włączniczka, tylko po prostu zaczynają się, jak na nie zaczniemy nimi wachować, to one zaczynają nam yy, działać. Więc w przeciwieństwie na przykład Crybaby, gdzie trzeba wcisnąć, nawet nie wiemy, czy jest wciśnięta, czy nie wciśnięta w warunkach koncertowych, to może nim możemy czasem nie usłyszeć i pół, pół koncertu zagrać jak Michael Schenker. E, no to tutaj mamy tą możliwość taką sobie, e, wiecie, no po, powachowania e, automatycznie. Co prawda do tego też się trzeba przyzwyczaić, bo tu jest taki punkt, kiedy wydaje nam się, jak w normalnej kartce po włączeniu, jak sobie wiecie, no wachujemy całkowicie, no to, to od zera do, do bohatera, a tutaj jest tak, że trzeba znaleźć ten punkt, gdzie ona się nam nie wyłączy i się po prostu tego, i się po prostu tego y, nauczyć, ale bohaterką dzisiaj jest kaczka firmy Morley, która jest sygnaturą niejakiego Cliffa Burtona. Cliff Burton, y, legendarny basista zespołu Metallica. I od razu wszystkich tych, którzy idą na koncert Metalliki, albo wszystkich tych, którzy nie mają kasy, żeby pójść na koncert Metalliki, chciałem poinformować, że w Warszawie, w Proximie, pomiędzy koncertami Metalliki, czyli szóstego lipca, jest specjalna bibka, specjalna impreza. Ta impreza jest nazwana Middle Show Party.
Zagrają na tym koncercie dwa polskie zespoły. Jeden z tych zespołów nazywa się The Legacy i gra covery zespołu Iron Maiden, a drugi z tych zespołów to Rusty Head. I Rusty Head kiedyś nazywało się Alkoholika. No i jak się można domyśleć, jest to zespół, który coveruje Metallikę. Znany zresztą w Polsce, nie wiem z jakich powodów zmienili tą nazwę. Teraz mają logo, które przypomina trochę Machine Head, <laughs> a więc może zaczną grać covery Machine Head. W każdym razie no, bardzo serdecznie na ten koncert zapraszam. Jak się uda, to też tam będę. Zobaczymy jeszcze, jak tam, jak tam czas mi na to pozwoli.
Jest to oczywiście organizowane przez oficjalny polski fanklub Metalliki, do którego akurat dziwnym trafem nie należę, ale nie należę do żadnego fanklubu. Kiedyś należałem do fanklubu e, Flapjacka. Natomiast jeżeli chodzi o audiostację, jeżeli chodzi na przykład o tenże właśnie efekt, jeżeli chodzi o to, Yy, dlaczego o tym mówię? W, w, wiecie, no w przypadku kaczki Cliffa Burtona to będzie specjalne stoisko, na której będzie sobie mo-, na którym będzie można sobie pograć. Zarówno właśnie na efektach firmy Morley, zarówno na Headrushu, zarówno będzie można różne rzeczy inne z ciekawe z oferty audiostacji e, przetestować, e, posprawdzać e, i ogólnie się dowiedzieć, co oni mają na żywca, więc jest to interaktywna, nie tylko będziecie słuchać muzyki, ale możecie sobie na też tej muzyki e, trochę pograć. I tutaj uwaga, tutaj jest przepiękny, wielki konkurs. Konkurs trwa do jutra do północy, czyli do niedzieli do północy. Do niedzieli do północy musicie napisać w komentarzu, e, kto i dlaczego Cliff Burton <laughs> był najlepszym basistą Metalliki. E, nie wiem, czy ja uważam, że Cliff Burton był akurat rzeczywiście najlepszym basistą Metalliki, więc możecie napisać po prostu, który z basistów Metalliki według was jest najlepszy, jeżeli chcecie się bawić w tego typu jakieś rankingi. Napiszcie oczywiście dlaczego i jak wam się to widzi i co wy na ten temat sądzicie. Do północy, do niedzieli można te komentarze pisać. No i o północy w niedzielę sobie poczytam te komentarze i wybiorę jeden. Nagrodą w tymże oto właśnie konkursie jest nic innego jak podwójna wejściówka na tą właśnie imprezę. Więc zapraszam bardzo serdecznie do wzięcia udziału. Jak mówię, może mi się uda na tej imprezie być, zobaczymy. No na Metallice w piątek i w niedzielę jestem, więc oczywiście mam nadzieję, że będziemy zbijali piąteczki, yy, tak jak to zwykle się na koncertach yy, dzieje, jak się spotykają fogowicze z, fo z Fogmasterem. <laughs> Zawsze jest mi niezmiernie miło, więc słuchajcie, jak mi gdzieś tam wypatrzycie w tłumie, przyjdźcie, podbijcie piąteczkę i będzie, i będzie na pewno bardzo, bardzo miło. Natomiast no ja się chcę wbić pod scenę gdzieś na Metallikę, nie ukrywam, że chcę, chcę to zobaczyć bardzo, bardzo bliska. Raz widziałem Metallikę w ten sposób i byłem dość konkretnie uszczęśliwiony, że tak powiem, w spodnie. Natomiast e, słuchajcie, no ja nie było mi dane nigdy zobaczyć Metalliki z Cliffem Burtonem. Nie było mi dane, no bo ja zacząłem słuchać Metalliki w, chyba w osiemdziesiątym ósmym albo osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pierwszą kasetę dał mi Barszczu Sinister Fish z listy patronów, e, który, i była to podwójna kaseta And Justice for All. I to była pierwsza Metallica, jaką usłyszałem, więc tak naprawdę moja historia z Metallicą zaczęła się od tego, że no nie miałem do czynienia z, z nagraniami Cliff, z Cliffem Burtonem na samym początku. Oczywiście później, jak zacząłem się interesować, czytać magazyny, czytać y, książki na temat Metalliki, no to dowiedziałem się, że w ogóle taka postać była. Dowiedziałem się, co tak naprawdę wniosła i dlaczego była ważna. Dowiedziałem się o tej tragicznej śmierci e, w tym autobusie.
No i ta legenda oczywiście do mnie dotarła, tak? I no, zauważyłem różnicę pomiędzy And Justice for All, czy nawet basami na czarnej Metallice, gdzie już Jasona Newsteda było słychać. I zauważyłem to, jaki wpływ tak naprawdę Cliff Burton właśnie z brzmieniem przesterowanego basu z kaczką, bo to oczywiście nie tylko anestezja, i, ale również inne gdzieś tam wszędzie w tle e, fragmenty, e, no jaki miał wpływ, tak? Oczywiście następni basiści Metalliki posługiwali się takim efektem, nie wiem czy konkretnie Morleya, ale kaczką e, z fuzem, kaczką z przesterem i oczywiście grali partię e, Cliffa, oczywiście interpretowali je na swój sposób, oczywiście robili, robili to w, no, w, w bardzo dobry sposób, no ale to Cliff Burton wprowadził właśnie tą, te, tę innowację i ten element y, do Metalliki. Zresztą, słuchajcie, no o ile zawsze duet Hetfield y, Ulrich, Ulrich był y, bardzo twórczym duetem i no, takim trzonem, no to Cliff Burton pojawiał się również jako kompozytor niektórych kawałków. Ciekawe, jakby Metallica wyglądała tak naprawdę, jeżeli by żył i jeśli by grali cały czas w tym swoim pierwotnym składzie, to, to gdzie by to wszystko y, poszło. On takim był trochę hipisem w ogóle wśród nich, nie? Oni byli tacy bardziej heavy metal z Europy, a on to był taki hippies w ogóle i pewnie by grał, wiecie, w jakiejś tam kapeli na przykład z Dimebagiem też, jak już by się poznali po jakimś tam czasie i może jakby była era grunge, to tam by się zrobiła taka jarająca ekipka, e, <laughs> e, która by grała zupełnie inną muzykę, więc może na przykład też takie kawałki jak, e, znaczy takie płyty jak Load i Reload powstałyby wcześniej, nie? Bo one są takie trochę bardziej e, luźne i myślę, że właśnie Cliff Burton był na swój sposób osobą, która była odpowiedzialna za to, że Metallica miała trochę też taki melodyjniejszy, łagodniejszy i taki trochę inny charakter i nie była taka do końca jak, nie wiem, Slayer na przykład, czy Exodus, czy, czy w ogóle, nie wiem, kapele właśnie z Europy, które później powstawały, czy Anthrax, i nie była aż taka surowa, chociaż Anthrax też uciekał na, na inne sposoby od, od tego grania y, thrashowego, więc mm, no ciekawe, jaki byłby wpływ. E, teraz tak, like, komentarz o Cliffie Burtonie, bardzo, znaczy nie o Cliffie Burtonie, komentarz o basistach, nie?
<laughs> Jak tam, jak tam uważacie? No generalnie napiszcie po prostu fajny komentarz o basistach Metalliki, cokolwiek, jak tam to widzicie. A ja sobie tak przeczytam to i zobaczymy, który wybiorę. Natomiast ee, co, co ja chciałem powiedzieć? Aha, no i teraz tak, te lajki, komentarze, subskrypcje. Bardzo dziękuję za Patronite'y. Jak wiecie, nagroda oczywiście w tym miesiącu jest również podwójna zresztą. Bardzo dziękuję za prezenty, prezent od widza na końcu odcinka. Bardzo dziękuję za końcówki samochodowe. I generalnie dziękuję za to, że jesteście w ogóle w Gitarowej Mgle i że chce się Wam tutaj przebywać. W ogóle dzisiejszy odcinek to jest drugi odcinek w tym miesiącu e, <laughs> dla basistów, a ten jest jeszcze o efekcie, więc już w ogóle będzie najmniej oglądanym <laughs> pewnie odcinkiem ze wszystkich. E, YouTube mi zamknie kanał, bo stwierdzi, że coś tutaj się wydarzyło nie tak. Kurde, co to w ogóle? Filmiki o gitarach, a tu jakieś rzeczy e, dla basistów. Słuchajcie, na tym można też grać spokojnie e, na gitarze. E, Więc teraz krótka przerwa reklamowa. Dziękuję za wszystko i potem Wam omówię, o co chodzi. Wracając sobie do tego efektu, yy, słuchajcie, no to mamy tutaj tak, to, to jest pewnie fluorescencyjne i się pewnie świeci. Yy, normalne zasilanie, input, normalny output, solidna taka morleyowska obudowa. Ta jest oczywiście z tych dużych, bo Morley ostatnio wymyślił też takie różne małe swoje obudowy i zmniejszył ten, ten rozmiar. Ta moja jest po prostu mniejsza. Yy, no moja jest troszeczkę inna, tak, bo ja mam Power Fuzz Waha, a to po prostu jest no, sygnatura Cliffa Burtona, która nie wiem, na jakim jest oparta efekcie. Cliff Burton Tribute Series Power Wah Fuzz. Czyli pewnie jest to podobna kaczka, ale no tutaj mamy, tutaj mamy ten taki, wiecie, no tribute po prostu dla, e, dla, dla, dla naszego ulubionego basisty Metalliki. E, więc tak, możemy sobie włączyć fuzza, ustawić jego głośność, tak? Ustawiamy sobie jego głośność i ustawić jego gain, który nazywa się tutaj intensity, i po prostu no, ustawić, czy chcemy tego przesteru mniej, czy go chcemy więcej, czy chcemy, żeby ten fuzz był głośniej, na przykład jak sobie efekt fuzza włączamy i żeby nam robił jakąś tam gdzieś podbitkę, no bo bas trochę będzie znikał na przesterze, więc można go na przykład zrobić troszeczkę głośniej w miksie. Można go wykorzystywać też do grania różnych dziwnych solówek i tak dalej, partii, które się wybijają, więc mamy tą możliwość, że to nie jest takie, wiecie, on i off. Widzimy oczywiście, że, że się świeci lampka. Po drugiej stronie mamy lampkę od tego fuza, po drugiej stronie mamy lampkę od waha, czyli jak sobie zaczniemy wajchować, no to tutaj widać, wachować bardziej, <laughs> Ewa Wachowicz. No to tutaj sobie ten, to tutaj się nam to zaświeci ta, ta lampeczka i też mamy level tego, tego, tego i też mamy level tego, tej kaczki, więc też możemy sobie to wszystko fajnie poustalać. Mało jest takich kaczek, które mają podstawowej funkcji y, swój level, więc, y, czyli głośność, więc to fajne, y, fajna y, opcja. Słuchajcie, no generalnie no, kaczka jak kaczka. Mówię, zaletą jest ten, jest ten włącznik, zaletą jest to, że to jest naprawdę wielkie, solidne, ciężkie, widać, co tutaj się dzieje. No i zaletą jest tutaj ten, ten tribute właśnie dla, dla Cliffa. Natomiast słuchajcie, no generalnie to jest tak. Przepraszałem basistów już za moją grę w zeszłym odcinku o basach, więc muszę przeprosić również basistów za moją grę w tym odcinku o basach. Chciałem zaprosić basistę, ale Rafał nie dotarł do, do Kanciapki. Rafał nie dał, nie dał rady tu przyjechać. Nie mogliśmy zgrać się w czasie. Żaden inny basista nie przyszedł mi tak na szybko do głowy, który też miałby czas. Czas jest ograniczony i wiecie, no i to nie ma tak, że ja mam trzy tygodnie na nagranie takiego filmu, tylko po prostu no trzeba, wiecie, no jak na tym motorze, nie? Panie władzo. Natomiast e, generalnie jest tak, że plan był taki, żeby oczywiście ktoś przyszedł i zagrał tą anestezję i wyrwał te zęby, e, ale no nie było komu, więc niestety ja zagrałem. Stwierdziłem, że zagram to po prostu w ten sposób, jak to ostatnio sobie ogrywam efekty, czyli włączam podkład i jedziemy z tematem. I jak się czasem gdzieś coś pomylę, to zostają pomyłki, jest po staremu. Jak wyjdzie fajny groove, to się cieszę i morda mi się jarzy i fajny, i fajny groove jest. E, wszystko wpiąłem w interfejs prosto, a wzmacniaczem był Gorilla od e, Aurora D S P, czyli nie użyłem wzmacniacza, bo już się dawno, dawno temu pozbyłem wszystkich wzmacniaczy basowych, e, które miałem. No bo akurat w przypadku basu to wtyczki są zupełnie, absolutnie, totalnie wystarczające. W przypadku gitar jeszcze nie doszedłem do tego etapu, ale wtyczki są coraz lepsze i urządzenia, które, no takie jak na przykład Tonex, które, <laughs> wiecie, jeszcze dodatkowo współpracują z tymi wtyczkami, też są coraz lepsze. No nie no, wzmacniacze, wzmacniacze sobie zostaną, nawet dekoracyjnie, nie? Wyjmę bebechy i zostawię same, same te, same obudowy. W każdym razie, no, no takie to, takie to, to właśnie granie. Gram na tym moim Bentonie za trzysta pięćdziesiąt złotych. Ze dwa, trzy razy gdzieś tam mi się coś się tam pomyliłem, więc mi oczywiście e, wybaczycie. Wybaczycie, święty ojce, na ten e, babiogórski las. Natomiast e, Tyle co mogłem, to zrobiłem. Basiści wiedzą, o co chodzi. Jeżeli potrzebujecie basiści, jeżeli potrzebujecie kaczki, spokojnie możecie taką kaczkę właśnie zanabyć. Yy, możecie ją jeszcze raz, przypominam, przetestować na imprezie w Proximie pomiędzy koncertami Metalliki w Polsce teraz w lipcu. Yy, I możecie też wygrać wejściówkę podwójną na taki, na taki oto występ. Można to również używać do gitary bez żadnego problemu, więc gitarzyści też mogą oddać hołd. Co jeszcze trzeba powiedzieć, tutaj w Morleyu zawsze jest taka sprężyna, czyli to nam zawsze, jak na przykład sobie szybko puścimy, to nam wraca i nie musimy się martwić, że nie wyłączyliśmy i czy nie, i czy włączyliśmy, więc tak to, tak to wygląda. Przed Wami już niestety moje rzępolenie na basie, które pewnie jest jeszcze gorsze niż moje rzępolenie na gitarze. No ale trudno, przeżyjecie, a jak nie przeżyjecie, to wyłączcie, bo już wiecie o tym, co macie zrobić, żeby wygrać w konkursie wejściówkę. Niestety jest tylko jedna, ale myślę, że możecie sobie też kupić bilet na tą imprezę i <laughs> też będzie fajnie. <laughs> Dziękuję za to, że jesteście. Jo, po nagraniu bezpośrednio końcówka samochodowa i lista patronów z muzyczką ściągniętą z YouTube'a.
Dziesięciolecie kanału, bardzo dziękuję za wspólne dziesięć lat, a może nawet i więcej. Na dziesięciolecie dostaję od Was, jak wiecie, różne fajne prezenty, za które jestem mega, mega wdzięczny. No i wszystkie te prezenty tutaj pokazuję na bieżąco i generalnie możecie sobie, możecie sobie je obejrzeć. Tutaj mam prezenty w postaci muzyczki i takiej fajnej małej, i takiej fajnej małej rybki i małej kosteczki. <laughs> Nie wiem, do czego te rybki i te kosteczki służą, ale Przemysław Śledź to wysłał. No i chyba po prostu jest to taki mały śledzik taki, taki tutaj, bo, bo tu jest też taka, tu jest też taka rybka. No jak widać, to tutaj będzie, obstawiam tutaj bardzo konkretne granie e, gitarowe. Jak jest człowiek z gitarą na okładce, to na pewno jest gitarowo. Jedna z osób gdzieś kiedyś wygra to w konkursie, jedna płytka zostanie, e, zostanie ze mną, e, jeden śledzik też zostanie ze mną, a razem z płytką pójdzie, pójdzie taki właśnie, taki właśnie też gadżecik. Przemek, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego w graniu na gitarze. Cieszmy się z tego, że na tej gitarze możemy grać, że gitary są, że wzmacniacze są i że można tym wszystkim dysponować i po prostu grać, po prostu grać. Jak tam kto gra, jak komu dusza niesie, palce pozwalają, czas pozwala na ćwiczenie. Po prostu grajmy. Gitara jest najważniejszą ze sztuk.
O, ale się sztos trafił. Ja nie wiem, co to jest, sześćset cztery, pięćset dwa. <laughs> Kurde, nie znam się na tych Peugeotach, więc nie mam zielonego pojęcia, ale wygląda, wygląda przesztosik. Zaraz się dowiemy, jaki to jest Peugeot. Kurde, no powiem wam, że normalnie jeżdżący, trochę podrdzewiały, ale widać, że normalnie, kurczę, używany. No skoro dojechał z Bełchatowa do Łodzi, to znaczy, że, że jest okej. No i co to jest napisane? pięćset pięć, Peugeot pięćset pięć. No nieźle. Powiem wam szczerze, że kurczę, nie wiem, czy pierwszy raz na oczy nie widzę takiej pięćset pięć w ogóle w życiu ever. Kręćcie te swoje końcówki samochodowe, bo się kończą w Łodzi coraz mniej fajnych samochodów generalnie. A tutaj raz na jakiś czas jednak się, jednak się trafia. O, ale jaja. Zajebiście robi wrażenie. No kurde, taki on jest taki zły w ogóle. Taki jest, taki jest bardzo zły. Patrzy się, patrzy się tak spod łba. Ale numer, kurde, nie?
Tak przy okazji dwa takie białe Gulfy, z czego chyba jeden to nawet Audi, e, ale to nieważne, nie? Bo to jest, to jest, to jest fajniejsze. Takie kręćcie. Te Gulfy jak dotrwają za też tyle lat co ma to, to będziemy wtedy kręcić. Filmiki o gitarach nie umrą, to jak Gulfy nie umrą, to będziemy je, to będziemy je kręcić. No robi robotę. Podoba mi się, kurde, aż dwie minuty się prawie mu poświęciło. Jakie w ogóle się, jakie w ogóle siedzonka, jaki zegarek, w ogóle jaki czad. Tu jest w ogóle jakaś... No nie, no nie, powiem wam, że powiem wam, że sztosik z Holandii przywieziony. N L.